Cześć, dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować moje skarby, które upolowałam na Gamescomie. Zgodnie z obietnicą zresztą. Większość z nich jest wprawdzie papierowa, ale myślę, że to nie umniejsza ich fajności ani wartości. Tak więc myślę, że zacznę najpierw od tych gadżetów, które dostałam od organizatora. Po pierwsze jest to katalog targów Gamescom 2012. Jest to po prostu taka gazetka, która krótko opisuje gry prezentowane na Gamescomie i tu jest też właśnie plany poszczególnych hal z legendą, jakie firmy i jakie gry zajmują poszczególne stanowiska i krótko opisane też są gry przez nich prezentowane, inne niż te na początku gazetki. Problem w tym, że ta gazetka jest tylko po niemiecku i nie mogłam znaleźć jej angielskiej wersji. Moim zdaniem powinna być, ale nie zdziwiłabym się, gdyby okazało się, że w ogóle jej nie było. Jest też fajna rzecz, Gamescomowy plan miasta z ładną reklamą Assassin's Creed. Jest to po prostu plan miasta ze szczególnym wyszczególnieniem Gamescomu, który był tutaj, i Gamescom Festival, który był gdzieś tam. No. To była mapka. I tu jeszcze mam taką zawieszkę na drzwi hotelowe. No, fajnie to wygląda. Z papierowych rzeczy, tych takich, nie wiem czy mniej atrakcyjnych, najpierw pokażę Wam różnorakie kody, które dostałam na kilka rzeczy. Kod, który najmniej mnie ucieszył, to kod na ściągnięcie sobie jakiejś darmowej gry ze strony macgame.com. Nie znam ich, nie słyszałam nigdy o nich, ale jak dałem darmową grę, to się na pewno do nich przejdę. Trochę fajniejsza rzecz, kod na beta testy do gry Anno Online. Prawdę mówiąc, słyszałam o grze Anno, ale nigdy wcześniej nie miałam okazji w nią grać, jak również nigdy wcześniej jej nie widziałam. I na Gamescomie bardzo mnie zdziwiło, że ta gra w znacznym stopniu przypomina pierwszych Settlersów. Jak się okazało, to skojarzenie było <laughs> jak najbardziej na miejscu, ponieważ produkcją Anno Domini, tworzeniem gry Anno Online i Anno stacjonarnego, nie Anno Domini, była firma Blue Byte. I to jest ta firma, która zajmowała się właśnie tymi pierwszymi Settlersami. Nie wiem, czy ona się zajmowała późniejszymi częściami. Niewykluczone, że tak, ale tymi pierwszymi zajmowała się na pewno i na pewno z tego kodu na beta testy skorzystam. Zresztą ja na pewno ze wszystkich kodów skorzystam, bo ja nie lubię marnować takich rzeczy. Trochę jeszcze fajniejsza rzecz to jest kod na dodatkową, ekskluzywną zawartość do gry Star Wars The Old Republic. Przy czym no, to jest chyba tylko na zwierzaczka.
Ale no, tak czy siak to jest, myślę, miła rzecz, bo pewnie normalnie trzeba ją kupować, a ja mam ją za darmo. No i jako że planuję sobie zagrać w Star Wars The Old Republic, to sobie urozmaicę rozgrywkę zwierzaczkiem. No i najfajniejsza rzecz z kodów to jest kod na próbną 30-dniową subskrypcję PlayStation Plus. Mam trochę wątpliwości, czy to zadziała, bo z czego słyszałam, to niektóre kody na PlayStation mają ograniczenia terytorialne, także na przykład kod może działać w Niemczech, a nie działać w Polsce. Do końca nie wiem dlaczego, ale wiem, że może się tak stać. W każdym razie czekam, aż w PlayStation Plus będzie jakaś fajna gra do ściągnięcia za darmo. I chcę zobaczyć, czy po prostu na tym próbnym kodzie, na tej próbnej subskrypcji mi tą grę pozwoli ściągnąć. No, może się okazać, że nie, ale koniec końców warto ryzykować, no nie? To był kod na próbną subskrypcję. Z trochę fajniejszych papierowych rzeczy to po pierwsze jest to maska tego gościa z okładki Dishonored. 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 Nieważne, no myślę, że patrząc na tę maskę wiecie, o jaką grę mi chodzi. Tu jest jej logo, jakby ktoś w dalszym ciągu nie wiedział. No i cóż, no fajny gadżet. No, nie wiem, czemu ma tylko jedną dziurkę na oko. Mogę z niej kiedyś skorzystać, jak mi się nie będzie chciało malować. No właśnie. I drugą fajną papierową rzecz to jest... A, tu jest plakat ze Starej Republiki. Jest on dwustronny i o ile ta część, znaczy ta strona plakatu w ogóle mi się z Gwiezdnymi Wojnami nie kojarzy, poza tym, że tu jest napis. Tak nawet bardziej Mass Effectowo mi się właśnie kojarzy, to ta strona mi się już totalnie kojarzy i na tej stronie ten plakat zawiśnie. Jak zdarzy mi się zawiesić ten plakat na... Zdarzy mi się zawiesić ten plakat na ścianie. No i w ogóle to uważam, że ta grafika jest bardzo ładna. No. No, więc to jest plakacik z Star Wars The Old Republic. Bardzo ładny. Z jednej strony. I na tym kończymy papierowe rzeczy. Takie godne wam pokazania. Ulotek wam nie będę pokazywać, chyba że chcecie, to mi napiszcie, to wtedy pokażę wam resztę ulotek, które są jednak, jak mówię, dosyć nieciekawe. Zacznę może od rzeczy, które sobie sama kupiłam, więc po pierwsze jest to koszulka, którą mam na sobie.
Mam nadzieję, że ją widać. Tu mam napisane Yes We Play, co jest nawiązaniem do hasła wyborczego Baracka Obamy. No zresztą ta grafika też jest nawiązaniem do plakatu wyborczego Baracka Obamy. Mam taką silikonową bransoletkę. W takim typie na pewno Wam znane, z napisem Gamescom i z logo Gamescomu. I jeszcze mam taki breloczek do kluczy w formie smyczy. Trochę się dziwię, że go kupiłam. Ale w każdym razie, no jest pamiątka, nie? A te pieniądze jakbym nie na to, to na pewno bym na coś innego wydała. I z rzeczy, które dostałam, są te rzeczy dwie i są moim zdaniem, no, jedna jest dosyć fajna, a druga jest mega wariancka, bardzo fajna. Ta mniej fajna to jest smycz z logo, zawinęła się. Smycz z logo PlayStation Vita. Solidna, porządna i nie mam pomysłu, do czego mogłabym ją używać, ponieważ nie używam smyczy, mam ich całkiem dużo, różnych pamiątkowych. No i w końcu przyszła pora na najlepszą rzecz, którą dostałam i która mi się totalnie podoba. Jest to flaga amerykańska z logo Assassin's Creed. Dostałam ją czekając w kolejce, znaczy ja akurat dostałam ją wychodząc z pokazu gry Assassin's Creed 3, o której Wam opowiadałam w poprzednim odcinku. No i cóż, muszę przyznać, że ten gadżet jest fantastyczny, ponieważ jest to coś, co się kompletnie wyróżnia. Jest to no, coś innego od tych wszystkich papierów, które Wam pokazałam. Nikt nie wpadł na podobny pomysł i jest to rzecz, bym powiedziała, no trochę bardziej droższa w produkcji, ponieważ normalnie jak chorągiewki dają za darmo, to one są takiej wielkości i są papierowe, a to jest materiał sztuczny i kiepski, ale to jest materiał, to jest drewienko, a nie żaden plastik i myślę, że ta flaga, jak nie będę jej za bardzo ruszać, to nic się z nią nie stanie, poza tym, że się zakurzy u mnie w pokoju, ale myślę, że jest bardzo fajna i że dla mnie, jako dla fana serii Assassin's Creed, to jest no po prostu coś bardzo fajnego, to ona mi się bardzo podoba, zresztą na pewno widzicie. No, to z moich gadżetów z Gamescomu byłoby wszystko Wam wartego pokazania. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do zadawania pytań, jeżeli o coś macie, albo jeżeli jeszcze coś chcielibyście zobaczyć z tej makulatury, co tu jeszcze jest. Nie jest tego wiele i nie jest to ciekawe, od razu Was ostrzegam. No i myślę, że to by było na tyle, że to jest wszystko. Także do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Pa, pa!